Dzień dobry, bardzo miło mi powitać Państwa w kolejnym podcaście towarzyszącym projektowi Inkluzywna SGH bez barier w dostępie do edukacji InSGH. Przypomnę, że projekt Inkluzywna to wielopłaszczyznowe działanie, którego celem są zmiany i usprawnienia naszej uczelni w obszarach takich jak technologia, komunikacja, w obszarze architektonicznym, proceduralnym, ale także światopoglądowym w odniesieniu do osób o wyjątkowych potrzebach. I właśnie o tym ostatnim aspekcie, czyli sposobie postrzegania i myślenia o niepełnosprawności, będziemy dzisiaj mówić. A rozmawiać na ten temat będę z Majką Lipiak, przedsiębiorczynią społeczną, szefową agencji marketingowej Leżę i Pracuję. Cześć Maju, bardzo się cieszę, że przyjęłaś zaproszenie i gościsz w nagraniu.
Cześć, również bardzo mi miło.
Maju, w pierwszym podcaście rozmawiałam z Justyną Kapturkiewicz, kierowniczką projektu Inkluzywna SGH i podczas naszej rozmowy wybrzmiała bardzo ważna i myślę godna powtórzenia myśl. Brzmiała ona tak. Kwestia niepełnosprawności to nie jest temat dotyczący jakiejś wybranej grupy społecznej. Osobą o wyjątkowych potrzebach może być każdy z nas, może już kiedyś nią był, może jest, a może będzie. Dlatego też nie ma żadnych ich i nas. Jesteśmy my, razem, a kwestia niepełnosprawności winna być naszym wspólnym interesem. Brzmi dobrze, prawda? Ale jak się okazuje w praktyce przyjęcie takiej optyki wcale nie jest ani oczywiste, ani łatwe. Myślę, że przeszkodą mogą być tutaj m.in. mity, w które obrósł nieco temat niepełnosprawności. I chciałabym, abyśmy dzisiaj wzięły na warsztat 4 z nich i spróbowały się z nimi zmierzyć. Zatem zaczynamy. Mit numer 1. Niepełnosprawny równa się niezdolny do pracy.
To jest mit, który jest mi bardzo bliski. Nie cierpię go oczywiście, ale na co dzień spotykam się z takim przekonaniem, że faktycznie osoby z niepełnosprawnościami po prostu powinny żyć z renty, tak, z jakichś pieniędzy państwowych, że skoro ktoś ma niepełnosprawność, to pewnie oznacza, że właśnie do niczego się nie nadaje, tak, że raczej dla takich osób nie ma pracy. Oczywiście to się powolutku, powolutku zmienia, natomiast nadal widzę ogromne zaskoczenie na twarzach osób, którym pokazuję zdjęcie Krzysztofa z naszego zespołu, który rusza tylko głową i za pomocą takiej specjalnej technologii asystującej, takich okularów powiedzmy, tak, na swojej głowie i za pomocą takiego gryzaka, który wkłada sobie w zęby, za pomocą tego narzędzia on korzysta z komputera. Wzrokiem wybiera sobie kursor na ekranie, jeździ nim po ekranie, a za pomocą zębów potwierdza kliknięcie, tak jak my klikamy jakby w myszkę, tak? On sobie wyświetla taką elektroniczną klawiaturę i w ten sposób jest w stanie tak naprawdę pisać i wykonywać większość prac na komputerze. No i kiedy pokazuję jego zdjęcie, opowiadam o jego historii, o tym, że niestety skoczył do wody, jak wiele osób w naszym kraju, i w wyniku tego został tetraplegikiem, czyli osobą sparaliżowaną czterokończynową, no to oczy ludziom się otwierają, bo nie mogą uwierzyć, Że osoba, która rusza tylko głową, jest w stanie tak naprawdę pracować. Natomiast problem tego mitu jest taki, że niestety w naszym kraju istnieje coś takiego jak system orzecznictwa, zresztą nie jeden, ale ten najpopularniejszy system orzecznictwa ZUS-u takim osobom jak Krzysiek wystawia dokument, orzeczenie o niepełnosprawności, w którym jest napisane, że Krzysztof jest niezdolny do pracy i niezdolny do samodzielnej egzystencji. Ja w swoim zespole, jeśli zatrudniam właśnie te osoby z niepełnosprawnościami, to każda z nich właśnie ma ten tytuł niezdolnego do pracy, więc brzmi, jakbym robiła coś nielegalnego, prawda? A tymczasem robię coś absolutnie legalnego.
Mhm.
Zresztą ustawa o rehabilitacji na przykład mówi o tym, tak, że pracodawcy zatrudniający osoby ze znacznym, z umiarkowanym stopniem niepełnosprawności powinni zrobić to lub tamto, czyli jakby można takie osoby zatrudniać, ale równolegle one w tym orzeczeniu dostają taką bardzo mocną łatkę. Jesteś niezdolny do pracy, niezdolny do samodzielnej egzystencji. No i teraz co ciekawe, bo to nie jest tylko moja hipoteza, ale są badania PFRON-u, czyli Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, w których zapytano osoby bierne zawodowo z niepełnosprawnością, dlaczego nie pracujesz? No i jak myślicie, jaka odpowiedź była pierwsza?
Nie pracuję, bo jestem niezdolny do pracy.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Ponad 50% z tego, co pamiętam, osób udzieliło takiej odpowiedzi. Na pewno była to najbardziej popularna odpowiedź i widać, że ten termin, on sieje spustoszenie ogromne w głowach osób z niepełnosprawnościami. Myślę, że niestety prawda jest też taka, że część z nich pewnie używa tego jako wymówki, żeby nie pracować, bo nie łudźmy się, to nie jest tak, że każdy człowiek chce pracować, tak? To nie jest tak, że każda osoba z niepełnosprawnością chce pracować, tak samo nie jest tak, że każda osoba pełnosprawna chce pracować. Więc w tym jesteśmy, to jest kolejna rzecz, że jesteśmy po prostu tacy sami. Natomiast wiele z tych osób mogłoby pracować, chciałoby pracować, ale od lat są przekonani, że system postawił na nich kreskę, tak? No jesteś niezdolny do pracy, nikt cię nie potrzebuje, tak? Nie masz nic, co mógłbyś dać, za co ktoś mógłby chcieć zapłacić. Więc możemy sobie wyobrazić, jak strasznie demotywujące to musi być. Oczywiście do tego faktu przyzwyczaja się sam zainteresowany, jego rodzina, wszędzie ta łatka jakby za nim idzie. Natomiast tak samo problem jest to wśród pracodawców. Rozmawiałam z wieloma z nich, sama dostaję każdego tygodnia maile z CV od osób, które chciałyby u nas pracować. No i zdarza się, że takie osoby załączają poza CV do maila też właśnie to orzeczenie o niepełnosprawności. I teraz znowu pytanie retoryczne. Ilu pracodawców w Polsce wie o tym, jaki jest system orzecznictwa, wie o tym, że mogłoby zatrudnić osobę niezdolną do pracy? No, zapewniam Was, że wielu z nich po prostu myśli, po co mi, człowieku, wysyłasz to CV, skoro przecież jesteś niezdolny do pracy, no to ja cię chyba nie mogę zatrudnić, nie? I oczywiście im większa organizacja, tym większa świadomość. Duże organizacje mają działy HR-u, które są przeszkolone, tak, jakby znają te ustawy, ale taki przeciętny mikroprzedsiębiorca Który mógłby zatrudnić na przykład też osobę z niepełnosprawnością, nie będzie na bieżąco, tak? Jakby z takimi tematami nikt go tego nie nauczył, za dużo ma formalności, biurokracji na co dzień, żeby jeszcze zgłębiać taki temat. Więc problem jest naprawdę duży i to jest mit, z którym nasza agencja próbuje walczyć, właśnie pokazując, że osoby z niepełnosprawnościami chcą pracować, mogą pracować. Wielu z nich może robić naprawdę bardzo ambitne rzeczy, nie musi stereotypowo pracować tylko, nie wiem, na ochronie, tak, czy sprzątać, bo jak spojrzymy na to, jakie są oferty pracy, na hasło z orzeczeniem, no to zobaczymy, że właśnie to są głównie praca w ochronie, w sprzątaniu. Jest taki stereotyp też, tak, jeszcze inny, że tylko do takich prac te osoby się nadają. A nasza agencja właśnie stara się pokazywać, że można mieć niepełnosprawność i być webmasterem, grafikiem, copywriterem, że tak naprawdę wszyscy, czy większość z nas jesteśmy zdolni do pracy, tylko właśnie pracodawca musi zapewnić odpowiednio dostosowane stanowisko. Na przykład właśnie te okulary, tak, które ma Krzysztof, które kosztują $600. Z cłem to jest raptem 3000 złotych, czyli generalnie nic w porównaniu z tym, że człowiek, który rusza tylko głową, może siedzieć cały dzień i patrzeć w ekran telewizora, tak, jakby nic praktycznie nie może wokół siebie faktycznie zrobić, a z tymi okularami on jest w stanie buszować po internecie, wykonywać zadania, robić mnóstwo rzeczy, które my robimy i to oznacza, że tak naprawdę on jest zdolny do pracy.
Z tego, co powiedziałaś, Majko, ten mit niepełnosprawny równa się niezdolny do pracy, to taki mit, który gdzieś tam warto obalać zarówno społecznie, jak i we wnętrzu gdzieś tej osoby z wyjątkową potrzebą osoby niepełnosprawnej, żeby ona uwierzyła w to, że ona może, że to orzecznictwo jest krzywdzące i stygmatyzujące tak naprawdę.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ono powinno być pozytywne i marzy mi się taka zmiana, żeby właśnie ten system mówił nie o tym, czego nie możesz, że nie jesteś zdolny, tylko że właśnie jesteś zdolny warunkowo, tak? Na przykład jeśli wiadomo, że Krzysztof nie będzie nagle wykonywał pracy fizycznej, ale wiemy też, że gospodarka taka jak nasza, no jednak ma mnóstwo ofert pracy właśnie chociażby zdalnej dzisiaj, pracy administracyjnej, pracy przy komputerze i do takich prac on jest zdolny, nie? Tylko trzeba się upewnić, że właśnie ma jakąś technologię, jakieś oprogramowanie, których oczywiście też jest coraz więcej, które mu w tej pracy po prostu pomagają.
Mhm. Jeszcze chciałam zapytać o taką możliwość pewnej praktycznej tutaj przesłanki płynącej z Twojej wypowiedzi. Mówisz, że dostajesz maile, gdzie poza CV jest też ten załącznik o niezdolności do pracy.
Mhm. Mhm.
Czy można też zacząć rozprawianie się z tym mitem od takiego przekazu: nie wysyłaj tego załącznika?
Tak, to jest w ogóle bardzo <laughs> złożony temat, bo są tacy pracodawcy, którzy w ogłoszeniach o pracy piszą, że mile widziane są osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności, tam po 55 chyba roku życia, takie, które długo były nieaktywne zawodowo i na przykład w takich sytuacjach wysłanie tego załącznika Może pomóc, no bo ewidentnie pracodawca tutaj jakby napisał wręcz, że mile widziane są takie osoby.
Oczekuję.
No to, czy akurat słowo z orzeczoną jest tam potrzebne, to jest dyskusyjne, bo uważam, że to właśnie pokazuje, że jednak też zależy jej na tym dokumencie, bo ma z tego powodu po prostu niższe wpłaty na PFRON, nie? Więc mogliby akurat tego nie pisać, ale no powiedzmy, że wtedy to ma sens i tak naprawdę na koniec dnia uważam, że wybór jest po stronie kandydata. Pewnie ta niepełnosprawność i tak wyjdzie w przypadku, tak, współpracy, chociaż oczywiście są niepełnosprawności niewidoczne, tak, nie każdą niepełnosprawność widać, więc to powinna być zawsze indywidualna decyzja. Myślę, że nie powinniśmy nikogo zmuszać czy zniechęcać, jakby niech zrobi tak, jak uważa, natomiast chyba to, co bym najbardziej może rekomendowała, to to, żeby oczywiście o tym powiedzieć, jeśli kandydat ma ochotę, ale może na przykład na rozmowie rekrutacyjnej, pod koniec tej rozmowy, może na jakimś kolejnym etapie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie te stereotypy są tak silne i może lepiej najpierw zabłysnąć swoimi kompetencjami, pokazać siebie przede wszystkim jako potencjalnie super pracownika, a gdzieś o tej niepełnosprawności powiedzieć później, tak? Bo jeśli same osoby z niepełnosprawnościami na pierwszym planie stawiają tą niepełnosprawność, wysyłają to jako pierwszy sygnał, ja takie maile też dostaję, w których ktoś w pierwszym zdaniu pisze: jestem osobą niepełnosprawną, tak? Miałem wypadek wtedy i wtedy, nie? Jak mam trudną sytuację, proszę pomóżcie mi. Straszne jest to wołanie o pomoc. Tam widać bardzo dużo desperacji w wielu tych mailach, które my dostajemy. To jest też specyficzna grupa osób, które naprawdę są bardzo długo nieaktywne zawodowo albo nawet nigdy właśnie nie pracowały. Oczywiście mamy mnóstwo osób z niepełnosprawnościami, które są super kompetentne, mają pracę i tak dalej. Do nas akurat głównie aplikują te, które w nas widzą taką, myślę, taką ostatnią deskę może ratunku czasami. No i myślę, że to jest problem, że właśnie one tak mocno są przesiąknięte tym swoim problemem i żyją jakby głównie tą niepełnosprawnością i to widać w tych mailach, nie? Takim osobom właśnie myślę przydałyby się szkolenia, w ogóle cała taka oferta, na którą my jak Leżę i Pracuję też chcemy pracować, żeby właśnie uczyć tych kandydatów, pokazywać im, jak to dobre pierwsze wrażenie zrobić na pracodawcy. Jeśli już wspominać o tej niepełnosprawności, to właśnie może później, nie? Właśnie, bo jeśli my sami traktujemy ją jako najważniejszą rzecz na nasz temat, to nie dziwmy się później, że inni też tak robią, prawda? I widzą nas głównie niepełnosprawność. Jeśli my sami tak o sobie myślimy, no to trudno, żeby inni postrzegali nas w inny sposób.
Mit numer 2, Majka, niepełnosprawność to wózek inwalidzki.
Tak, to w ogóle o terminie wózek inwalidzki moglibyśmy najpierw porozmawiać, bo też raczej już zachęca się do tego, żeby mówić po prostu o wózku. Oczywiście mamy różne typy wózków, tak? Wózek widłowy, wózek dziecięcy, właśnie wózek inwalidzki, natomiast gdzieś osoby, które bardziej siedzą w tym temacie inkluzywnego języka, zwracają uwagę na to, że to nie jest potrzebne, bo kontekst wypowiedzi raczej mówi nam, o co chodzi. Osoba na wózku, no raczej spodziewamy się, że to nie jest osoba na wózku widłowym, nie? Tylko mówimy raczej o osobie właśnie na wózku, no nieinwalidzkim. Więc tutaj z samym terminem moglibyśmy długo o nim dyskutować, ale jest rzeczywiście taki stereotyp, który wynika z tego najbardziej znanego symbolu niepełnosprawności, którym rzeczywiście jest osoba na wózku.
I symbole mają to do siebie, że one są pewnym uproszczeniem, tak? No, dlatego są symbolami, nie można im mieć tego za złe. Natomiast no niestety taka ciemna strona tego mocnego symbolu jest taka, że on właśnie za bardzo czasami upraszcza, zamyka nam oczy na inne niepełnosprawności i sprawia, że bardzo często na przykład pracodawcy, których szkolę, no oni gdzieś tam używają takiego argumentu, że no my nie możemy przyjąć osoby z niepełnosprawnością, bo nie mamy windy. Nie? I to jest taki argument, taki klasyk, nie? Że nie mamy windy, no nie możemy przyjąć tej osoby. Nie? A abstrahując od tego, że pewnie mogłaby właśnie pracować zdalnie w dzisiejszych czasach, no to też ta wypowiedź wynika, jestem tego pewna na 100%, z takiego bardzo mocnego przekonania, że właśnie osoba z niepełnosprawnością porusza się na wózku, nie? No ale przecież mamy osoby głuche, osoby niewidome, osoby z różnymi chorobami różnych układów krwionośnych i tak dalej, osoby z epilepsją, tak? No mnóstwo jest tych różnych niepełnosprawności i wiele z nich, większość z nich w ogóle nie dotyczy narządów ruchu, nie? Więc to jest bardzo mocne, mocne przekonanie, które no też sprawia, że czasami te osoby z innymi niepełnosprawnościami nie są dostrzegane, nie są traktowane jak osoby z niepełnosprawnościami, tam gdzie na przykład powinny być po to, żeby dostać na przykład jakąś pomoc. No i to też często właśnie sprawia, że pracodawcy gdzieś nie wdrażają jakichś rozwiązań, są przekonani, że dostępność to nie jest dla nich, że oni nie mogą takich osób zatrudnić, no bo właśnie przecież nie mają tej windy. Więc no myślę, że to też jest taki mocno krzywdzący mit, utrudniający właśnie współpracę z osobami z niepełnosprawnościami.
Czyli tutaj kierunek działań to też taka większa świadomość na różnorodność wyjątkowych wyjątkowych potrzeb niepełnosprawności.
W samej niepełnosprawności, tak. Tak, no według danych WHO 15% społeczeństwa globalnie to są osoby z niepełnosprawnościami, czyli miliard ludzi, co ósmy człowiek, tak? No to jakby wiadomo, że w tej grupie mamy osoby ze znacznym stopniem, takie właśnie, które są na przykład sparaliżowane, które faktycznie ta niepełnosprawność jest bardzo, jakby ma ogromny wpływ na ich życie, ale są też takie osoby z lekkim stopniem, gdzie nawet często nie widać tej niepełnosprawności, nie wiadomo, że ta osoba jest osobą z niepełnosprawnością. Na przykład moja mama nie widzi na jedno oko, bo kiedy miała 5 lat, to biegła ze szklanką i jakby ona ma lekki stopień, tak? No, większość ludzi nawet nie potrafi tego stwierdzić, tak? Normalnie prowadzi samochód, szkoli, jest trenerem, terapeutą, jakby dużo rzeczy robi, w ogóle nikt by nie powiedział, że jest osobą z niepełnosprawnością. Więc w tych 15% w tym miliardzie ludzi mamy cały wachlarz, że tak powiem, całe spektrum, tak? Różnych niepełnosprawności. No i warto jakby ten świat, myślę, poznawać, bo to sprawia, że my jesteśmy po prostu bardziej empatyczni i właśnie nie daj Boże, kiedy nam się przytrafi taka sytuacja, że to my będziemy właśnie mieć jakieś specjalne potrzeby, to pewnie wtedy też no będzie nam troszkę może łatwiej poprosić o pomoc, też będziemy jakby rozumieli, jak się czują te inne osoby, które właśnie na co dzień się borykają z różnymi problemami. Więc tak jak powiedziałaś we wstępie, tak naprawdę ten temat no, dotyczy nas wszystkich, a nie tylko jakiejś tam wybranej grupy.
I może się okazać, że brak tej windy tak naprawdę nie jest przeszkodą.
Dokładnie.
Mit numer 3, o taki bardzo, bardzo lubiany i też szumny, techniczny. Mam wtyczkę do zmiany kontrastu i wielkości czcionek. Jestem dostępny cyfrowo.
Tak, to też jest duży temat. No, o dostępności cyfrowej mówi się w Polsce tak głośno, to myślę dopiero od kilku lat. Na pewno ten program Dostępność Plus jakby tutaj mocno się przyczynił do tego, że ten temat stał się głośniejszy. Ustawa oczywiście o dostępności cyfrowej też pomogła. Natomiast jest takie przekonanie, które też widzimy u naszych klientów, że właśnie mają strony internetowe, no i przecież mają taką wtyczkę, którą zwykle widać tak, jakby przy tym marginesie bocznym na stronie internetowej, albo to jest właśnie z ikonką wózka, tak, albo z ikonką takiego człowieczka, nie wiem jak go opisać, ale takie dwa symbole zwykle tam się pojawiają. No i właśnie odpowiedź jest taka, że no przecież nasza strona jest dostępna, no bo mamy przecież tą wtyczkę i ktoś sobie może zmienić właśnie kontrast na stronie, może zmienić czcionkę. No niestety to nie wszystko, to jest taki wierzchołek powiedzmy góry lodowej, dlatego że WCAG 2.1, czyli ten obecnie obowiązujący standard dostępności, on zawiera 49 kryteriów na tym poziomie AA takim ustawowym, które sprawiają, że ta nasza strona może być uznana za dostępną. I te kwestie, które rozwiązuje wtyczka, to jest tylko 6 z 49 kryteriów, tak? Jakby osoba na przykład niewidoma, która korzysta z czytnika, który pomaga jej jakby przez tą stronę przejść, no, ma znacznie więcej potrzeb na naszej stronie niż tylko to, żeby sobie zmienić kontrast czy czcionkę, bo ona i tak przecież tego nie widzi. To jest bardziej dla osoby niedowidzącej, tak? Osoba niewidoma potrzebuje na przykład, żeby ta strona miała, jeśli ma obrazki, to żeby były teksty alternatywne do tych obrazków, żeby wiedziała, co się na tych obrazkach, zdjęciach znajduje, żeby w ogóle struktura samej strony, hierarchia nagłówków, treści była odpowiednia po to, żeby ten czytnik się nie gubił i żeby wiedział w ogóle, jak czytać te treści na stronie. Więc tam jest dużo więcej rzeczy od takiego poziomu backendu, od zaplecza tej strony, a ta wtyczka, no to jest takie naprawdę tylko właśnie wierzchołek góry lodowej, więc no staramy się też naszych klientów edukować i pokazywać, że no wtyczka nie wystarczy. Wiadomo, że wszyscy chcielibyśmy prostych rozwiązań. Myślę, że ten stereotyp, ten mit wynika właśnie z tego, że no dążymy do jakiegoś takiego komfortu dla siebie, chcemy prostoty w tym skomplikowanym świecie. No i fajnie by było, gdyby wtyczka, którą się instaluje 10 minut na WordPressie, załatwiała cały temat. Ale no niestety ten temat jest dużo bardziej skomplikowany, bo przypomnę też, że dostępność cyfrowa nie jest tylko dla osób niewidomych, tak? Jakby wiele innych niepełnosprawności, na przykład właśnie też osoby z niepełnosprawnością ruchową, Z mojego zespołu, one na przykład mają problem, jeśli strona jest zbudowana w taki sposób, z którego one w taki sposób, że one nie mogą z tej strony w pełni skorzystać, bo na przykład nie posługują się myszką, tylko na przykład korzystają właśnie z klawiatury. Więc jeśli do pewnych części strony na przykład nie można się dostać za pomocą skrótów klawiaturowych, no to one też są dla nich niedostępne, nie? Więc jakby to nie jest tylko niepełnosprawność wzroku, ale na przykład też ruchu i wiele innych, które sprawiają, że powinniśmy o tą dostępność cyfrową po prostu zadbać.
Czyli tutaj wracamy niemal do takiej podstawy dotyczącej znajomości kwestii związanych z różnymi potrzebami, z wyjątkowymi potrzebami, no żeby w jak największym stopniu otworzyć się na jak największą ilość odbiorców osób, które właśnie mają taką, a nie inną potrzebę.
Dokładnie, czyli projektować inkluzywnie, tak? Projektować jakby z myślą o jak najszerszej grupie odbiorców, po to, żeby nie stwarzać barier, żeby z naszych usług, naszych produktów, naszej oferty mógł skorzystać każdy, a nie tylko wybrane osoby, które mają też nowoczesny sprzęt, tak, właśnie są pełnosprawne, no i generalnie jakby nie będą miały żadnych przeszkód, tak, jakby to otwarcie się na innych, ta inkluzywność no jest takim pozytywnym trendem zdecydowanie i jest coraz lepiej w tym względzie, natomiast nadal jakby wiele jeszcze jest do zrobienia.
No i mit numer 4. Od zatrudniania osób niepełnosprawnych są instytucje charytatywne oraz organizacje społeczne. Maju, co ty na to?
No też ten mit <laughs> właśnie znam. Cóż, są takie organizacje, o których może słyszeliście, jak warsztaty terapii zajęciowej, zakłady aktywności zawodowej, tak zwane WTZ-y, ZAZ-y, spółdzielnie socjalne też się tak kojarzą, nie? Jakby z zatrudnianiem osób z grup defaworyzowanych. No i myślę, że też trochę chcielibyśmy żyć w takim świecie, w którym właśnie państwo, tak, albo właśnie jakieś NGOsy rozwiązują pewne problemy społeczne, aktywizują zawodowo właśnie te osoby, które naturalnie mają jakąś trudność ze zdobyciem pracy, mają mniejsze możliwości. Natomiast no, gdyby to działało, <laughs> gdyby te organizacje potrafiły rozwiązać ten problem, no to nie byłoby tak, że od lat tak naprawdę ten współczynnik aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami jest na bardzo podobnym poziomie 20 paru procent, czyli prawie trzykrotnie mniej niż dla reszty społeczeństwa. No coś jest na rzeczy, tak? To znaczy nadal rzesza osób z niepełnosprawnościami tej pracy nie ma. My mamy ponad 200 osób, które zgłosiło się do pracy w naszej agencji. No nie jesteśmy w stanie ich wszystkich przyjąć, bo po prostu nie będziemy tworzyć 200-osobowej agencji marketingowej. Nie taki mamy zamysł, ale no widzimy po prostu właśnie dużo, dużo takich maili, w których ludzie naprawdę chcą pracować, tak? Ale nadal gdzieś są przeszkody, żeby mogli tą pracę dostać. Często to są kompetencje, tak? Jakby, ale często właśnie też te stereotypy. Natomiast wracając do opisu tego mitu, No myślę, że takie wzięcie odpowiedzialności też przez biznes, ale też przez instytucje publiczne, urzędy, uczelnie, które przecież mogą tak samo zatrudniać osoby z niepełnosprawnościami, no myślę, że to by było coś dużego i to się znowu też powolutku zmienia, ale nadal wiele organizacji woli wpłacać te wpłaty na PFRON, króciutko zaraz o nich opowiem, niż zatrudnić osobę z niepełnosprawnością. W Polsce jest tak, że każdy pracodawca, który zatrudnia powyżej 25 osób, jeśli zatrudnia mniej niż 6% osób z niepełnosprawnościami, no to musi wpłacać co miesiąc właśnie te obowiązkowe wpłaty na PFRON. Czyli jeśli pracodawca zatrudnia 100 osób, tak, ale na przykład tylko dwie mają niepełnosprawność, no to znaczy, że ma tylko 2%, tak, tych osób z niepełnosprawnościami, a powinien mieć 6. No i jakby wielu pracodawców zamiast właśnie spiąć się i znaleźć chętnych, przeszkolić ich może czasami, tak, z niepełnosprawnościami po to, żeby tych wpłat nie wpłacać, woli co miesiąc wpłacać ten, powiedzmy, taki dodatkowy podatek do PFRON-u, nie? I wiadomo, że ten aspekt finansowy, on nie jest najważniejszy, myślę, że nie powinien być i niestety znam też takie przykłady organizacji, które zatrudniają osoby z niepełnosprawnościami tylko po to, żeby właśnie nie wpłacać tych wpłat i to jest, myślę, też jakiś rodzaj patologii i wiele z tych osób później czuje, że są takimi tylko środkami do celu, że tak naprawdę nie jest ważne to, kim są, jakie mają kompetencje, tylko bardziej firma sobie to przekalkulowała, że może lepiej tych ochroniarzy właśnie na przykład wziąć z niepełnosprawnością, bo w sumie jakość pracy nie ma różnicy, tak, a przynajmniej dostaniemy tam pieniądze z PFRON-u, czy nie będziemy musieli wpłacać tych kar, tak. Więc no to jest duży, duży problem, natomiast myślę, że w każdej organizacji jest miejsce na osoby z niepełnosprawnościami i myślę, że idealnie, żebyśmy dążyli do tego, żeby właśnie tak jak dane WHO mówią, 15% społeczeństwa to są osoby z niepełnosprawnościami. Więc zdrowa organizacja, inkluzywna organizacja to jest organizacja, w której mniej więcej właśnie taki jest ten odsetek. Może nie od razu tak ambitnie, tak, ale właśnie te 6%, te 10% i wszyscy by na tym skorzystali, tak? Jakby mniej osób żyłoby tylko z rent, ich sytuacja życiowa byłaby dużo lepsza, one by oddały też te pieniądze przecież w konsumpcji, w inwestycjach jakichś, byłyby bardziej aktywne. Zresztą są badania takie sprzed 2 lat też, że osoby, które były długo nieaktywne zawodowo, kiedy dostają pracę, ryzyko podupadku na zdrowiu psychicznym spada o 30%. Czyli my potrzebujemy takiej godnej pracy, oczywiście, w której jesteśmy szanowani, w której nie ma mobbingu, po to, żeby nasze zdrowie psychiczne po prostu było lepsze, nie? Więc organizacja biznesowa, też uczelnia, każda tak naprawdę organizacja, która zatrudniałaby więcej osób z niepełnosprawnościami, może skorzystać na tym, że też staje się bardziej empatyczna, bardziej kreatywna, uczy się rozwiązywać pewne problemy. No, generalnie wiele jest badań, które podkreślają te profity, benefity, które zyskuje biznes, kiedy zaczyna zatrudniać osoby z niepełnosprawnościami. Myślę, że no w każdej organizacji znajdzie się miejsce dla takiej osoby, nie? Że ten stereotyp, że właśnie powinny się tym zająć tylko jakieś NGO-sy, tylko jakieś WTZ-y, ZAZ-y, spółdzielnie socjalne, no jest nieprawdziwy, bo tak naprawdę żyjemy w jednym świecie, nie? I taki sztuczny podział, że jest ten taki zdrowy, pełnosprawny świat w biznesie, tak? A niech tą niepełnosprawnością to tam się zajmują jakieś NGO-sy, no to jest fikcja, nie? Jakby myślę, że ta różnorodność, inkluzywność w każdym miejscu pracy jest taką rzeczą, do której powinniśmy po prostu dążyć.
Maju, w tym podcaście poruszyłyśmy tylko 4 mity. Ja myślę, że w kolejne 4 przed nami, a może nawet i więcej. W tych wszystkich mitach one czasami są śmieszne, czasami są dziwne, ale przede wszystkim są niebezpieczne i takie bardzo krzywdzące. Bardzo wokół nich dużo lęku, niewiedzy, niepokoju i strachu. Myślę, że to jest taką główną podwaliną ich w ogóle obecności. To takie krzywdzące uproszczenia, schematy, takie gotowe klisze, którymi żyjemy, nawet nie poddajemy ich żadnej weryfikacji, po prostu gdzieś tam się wdrukowało i tak to leci, tak to idzie, co więcej przekazujemy to gdzieś dalej naszym młodszym pokoleniom.
Tak. Tak.
Mity tak samo jak stereotypy nie mają żadnego uzasadnienia racjonalnego, są oparte na silnym podłożu emocjonalnym, są tworzone i narzucane i niezwykle trwałe i silne. Myślę, że te mity po prostu od zarania dziejów są po to, że próbujemy w jakiś sposób uporządkować, ogarnąć naszą rzeczywistość, uchwycić coś, czego nie rozumiemy i robimy sobie jakieś takie fikcyjne, krzywdzące uproszczenia i schematy. Dziękuję, Maja, za Twoją obecność, wypowiedź i za naszą wspólną rozmowę.
Ja również. Dzięki bardzo.